Siemanko, jesteśmy w A sześć C cztery. Dzisiaj pokażę Wam, jak zdemontować klimatronik, bo nie mogłem znaleźć poradnika jakiegoś takiego ciekawego. Tak więc pokażę Wam, jak zdjąć, żeby nic nie uszkodzić. No, więc zaczynamy naszą pracę. Więc pierwszą rzeczą, jaką musimy zrobić, jest przede wszystkim zrobienie sobie miejsca, czyli bieg jakiś do tyłu, żeby była gałka, żeby był lewarek najdalej oddalony od miejsca pracy. I pierwszą czynnością, jaką musimy wykonać, jest demontaż tego dekoru, co jest wokół klimatronika całego. Żeby go zdemontować, musimy go podważyć, on jest na takich zaczepach. Próbować z każdej strony najlepiej takimi plastikowymi łyżkami, aby go po prostu gdzieś nie łamać. Tu gdzieś w szczelinę można próbować powypychać go z jednej strony. Jak jedną nie idzie, to albo jak z jednej strony nie idzie, to z drugiej strony można sobie spróbować. Jak jedną łyżką nie idzie, o, tu wyszło. Jak jedną łyżką nie idzie, zawsze sobie z drugiej strony można pomóc drugą. O, tu wyszło z jednej strony, z drugiej jeszcze nie. To sobie też jeszcze pomożemy. I teraz tak, tu sobie podważymy. Albo po prostu zrobimy tak. No, trzymam kamerkę w jednej <clears throat> ręce, więc po prostu wyciągnę sobie ten klimatronik tak o, znaczy ten dekor. No, wyszedł ładnie dekor. Dekor możemy sobie odłożyć na bok. I teraz tak. Yy, tutaj mamy dostęp, sobie przyświecę i Wam przyświecę. Tutaj mamy dostęp do czterech, yy, nie do czterech, tutaj mamy takie imbusy. Jest jeden imbus i z drugiej strony jest drugi imbus. O. Te imbusy musimy wykręcić i panel klimatronika powinien nam wyjechać do nas, dzięki czemu będziemy mogli go już odłączyć. I jeżeli się Wam uszkodził, to założyć nowy. Więc ja idę po imbusy i wykręcimy go. No dobrze, przyniosłem sobie imbusy. O, kiepska ostrość, bo słabe światło już jest, ciemno się robi. Przyniosłem sobie imbusy, przyniosłem grzechotkę i redukcję. Tutaj, jak już sobie zdążyłem przymierzyć, wchodzi, wchodzi, pasuje imbus o oznaczeniu H cztery. O, dokładnie ten. Więc sobie go zamontuję szybko w przejścióweczkę.
W przedłużkę. O. I do grzechoteczki. No i po prostu odkręcamy tego tutaj imbusa. Są dwa, po jednej i drugiej stronie. Mamy wykręconego, możemy odłożyć. I z drugiej strony nam został. Powinno wyjść. Trzymy. O, wyszło ładnie. I teraz klimatronik powinien nam cały wyjść. O, właśnie. Się trzyma na przewodach z tyłu. Bardzo ciasno jest. No i teraz po prostu każdą kostkę trzeba wypiąć. Zobaczę, czy nie mogę go bardziej wysunąć. No i do góry mamy na kostkach, na wtyczkach mamy <clears throat> takie guziczki. Zaraz zademonstruję. <clears throat> Eee, wezmę jakiś po prostu kluczyk. Teraz tak odsuwamy sobie na maksa, ile idzie. I ten tutaj powinniśmy nacisnąć. <clears throat> I powinno wyjść. Ale nie ma zamiaru chyba. Patrzymy na tym. No tak średnio. Ale się zablokował. O! Wyszło. I tak każdą wtykę. Po odpięciu każdej wtyki klimatronik nam wyjedzie i można zakładać yy, zamienny albo nowy, zależy kto co ma. No więc po prostu odepnę wszystkie wtyki, pokażę, jak wygląda cały klimatronik. I co? No i po robocie. <laughs> Jak ktoś montuje, to montaż wygląda dokładnie tak samo. Wystarczy yy, wtyczki w tym samym miejscu. Yy, one są tak ułożone, więc nie da się ich raczej pomylić. Skręcamy dwoma imbusami z tymi blaszkami. Zakładamy, wpinamy po prostu dekor i jest gotowe, nie?
No więc widzimy się za chwilę, jak już wypnę wtyczki. No dobrze, wypiąłem klimatronik z tych wtyczek. Wyciąganie z wtyczek zajęło dosłownie, nie wiem, dwie minuty. Jeszcze się ciemno nie, nie zdążyło zrobić. Z tyłu klimatronika złącza wyglądają tak. Po prostu każde jest inne i no nie idzie pomylić przy wpinaniu na nowo. Dlatego no, klimatronik mamy zdemontowany. Jeżeli chcecie kolejne filmy z demontażu czegokolwiek, no samo cały idzie do demontażu, dlatego będzie tego sporo. Yy, cały tunel tutaj, jak widzicie, wszystkie dekory. Pojawi się też wideo z demontażu górnych rączek z lampkami, jak to poprawnie zrobić, żeby niczego nie uszkodzić. Lusterek. No. Tu wszystko idzie do demontażu, tak więc jeżeli chcecie, piszcie w komentarzach, co potrzeba, co mam pokazać. A może uda mi się faktycznie yy, nagrać taki film, jaki wam potrzeba. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.